Ruszyły. Równiutko, nieźle, ale na starcie nieco stracił Krisz. Przy wewnętrznej Jabelka na prowadzeniu. Jabelka z dużego koła, kto ją nakryje? Kaliope dobrze, dużym kołem Impas. E, tutaj także z przodu jest Kasar, e, za nimi Tiri Time, Watan, Farsala, Real Life razem z tyłu z Kriszem, a więc debiutanci w niewielkim odstępie, w odstępie także Farsala. A tu ostro Jabelka przy wewnętrznej, Kasar w środku i polem Impas. I ta trójka wyprowadza na prostą finiszową. Próbuje uciec przy wewnętrznej Jabelka, która zyskała. Jabelka, Jabelka najbliżej publiczności Impas. Jabelka, Impas, do walki włącza się Tiri Time. O, bardzo dobrze Tiri Time galopuje i jest na prowadzeniu. Tiri Time, Tiri Time atakowany przez Impasa. Tiri Time, Impas, Tiri Time, Impas. Do walki włącza się także Krisz, ale Tiri Time, Tiri Time, Tiri Time odjeżdża i w celowniku Tiri Time. Na drugim miejscu Krisz, na trzeciej pozycji Jabelka, przepraszam, na trzeciej pozycji Impas i na czwartym miejscu Farsala.